Już nigdy nie wyrzucisz skórki od pomarańczy. Weź kilka pomarańczy. Ich skórka ma wiele cennych właściwości. Skórka pomarańczy zawiera naturalne oleje, które wykorzystywane są w różnych produktach. Obierz pomarańcze i zostaw skórkę od nich. Następnie weź średniej wielkości słoik. Włóż skórki do środka słoika. Kolejnym produktem jest ocet, który ma naturalne właściwości. Wlej ocet tak, żeby zakryło całe skórki pomarańczy. Dokładnie zakręć słoik. Tak przygotowaną mieszankę włóż do ciemnego pomieszczenia lub szafki. Słoik zostaw na dwa tygodnie. W tym czasie mieszanka doskonale się połączy i będzie miała przyjemny cytrusowy zapach. Po tym czasie wyciągnij słoik. Zauważysz zmianę koloru płynu. Następnie weź plastikową butelkę z dozownikiem, aby łatwiej było dozować mieszankę. Przelej płyny za pomocą lejka. Połączenie skórek pomarańczy i octu można wykorzystać na wiele sposobów. Skórka pomarańczy działa również przeciwbakteryjnie. Ta naturalna mieszanka idealnie sprawdzi się do czyszczenia wielu powierzchni. Bez żadnych dodatkowych środków chemicznych wyczyścisz szyby czy kabinę prysznicową. Powierzchnie pozostaną lśniące i bez smug.